Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, agencja marketingowa UniqueSEO i dzisiaj pokażę Tobie, jak możesz ustawić reklamę w Google na połączenia telefoniczne. Może nie chcesz, żeby osoby wchodziły na Twoją stronę, a chcesz po prostu, żeby od razu do Ciebie zadzwoniły prosto z reklamy. Więc dzisiaj zobaczysz, jak to można zrobić. A jeśli interesują Ciebie bardziej zaawansowane kursy z marketingu internetowego, zapraszam na naszą platformę, link znajduje się w opisie tego filmu. No a jeśli chcesz, żebyśmy prowadzili po prostu Twoje konta reklamowe, bądź zajęli się S E O, pozycjonowaniem, czy po prostu marketingiem, to wejdź na naszą stronę unique S E O kropka p l i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy. Więc jeśli chodzi o kampanię na połączenia telefoniczne, to możesz oczywiście chcieć z kilku powodów. Na przykład może masz starą stronę, albo chcesz, żeby klienci od razu do Ciebie dzwonili. Może na przykład jesteś hydraulikiem i w sumie osoby nie muszą wchodzić na Twoją stronę, tylko najczęściej u Ciebie w branży robi się tak, że ktoś ma problem, to dzwoni, albo robisz cokolwiek innego. Twoja działalność wiąże się z tym, że ktoś po prostu dzwoni i najczęściej Ty do niego przyjeżdżasz, ok? Więc jeśli chodzi o reklamy na połączenia telefoniczne, to jeśli chcesz, żeby klienci do Ciebie dzwonili, to można to zrobić na kilka sposobów. I właśnie ta reklama na połączenia to jest taki typ reklamy, kiedy klienci mogą od razu w Google bezpośrednio kliknąć na, na Twój numer telefonu z reklamy bez wchodzenia na witrynę. Pierwsze, od czego musimy zacząć, to jest śledzenie konwersji, czyli wchodzimy w narzędzia i ustawienia, pomiar skuteczności. Wchodzimy tutaj w konwersję, nowe działanie powodujące konwersję, połączenia telefoniczne i tutaj masz trzy opcje. Wybierz źródło połączeń. Połączenia z reklam korzystających z rozszerzeń połączeń, połączenia z numerem telefonu w Twojej witrynie i kliknięcia numeru telefonu w Twojej witrynie mobilnej. I zaznaczamy to pierwsze, bo my chcemy, żeby ktoś od razu z Google, że tak powiem, dzwonił do nas. Klikamy dalej. Wpisz nazwę konwersji. Tutaj wpisujemy na przykład połączenia telefoniczne, ale jak zaraz zobaczysz, to aby nam zliczała taką konwersję, musimy też ustalić czas połączenia, bo też nie chcesz, aby liczyć konwersję, jeśli ktoś kliknie Twój numer telefonu i po sekundzie się rozłączy. Tak bezpiecznie to jest minimum te trzydzieści sekund. Oczywiście możesz mieć dłuższy czas, sześćdziesiąt sekund, dziewięćdziesiąt, ustawiasz to jak chcesz. Tutaj możesz zaznaczyć nie używaj wartości dla tego działania powodującego konwersję, no chyba że średnio wiesz, że jeden telefon to na przykład dla Ciebie jest pięćdziesiąt złotych. No to możesz wtedy szacunkowo sobie tą wartość zaznaczyć, ale ja z reguły tutaj zalecam nie używaj wartości. Jeśli chodzi o liczbę konwersji, czyli ile danych osób kliknie, to możesz liczyć każde bądź jedno. Ja tutaj zalecam liczyć jedną, bo jest tak, że na przykład osoba może do Ciebie zadzwonić dwa razy, po chwili odzwania z tej samej reklamy znowu weszła w Google, wpisała to, co robisz, więc ja wolę liczyć po prostu osobę jako jedną konwersję, nawet jak ona będzie dzwonić to Cię później z reklam trzy razy. I tutaj właśnie wybieramy długość połączenia, tu jest sześćdziesiąt sekund, możesz zmienić na te trzydzieści, które ja sobie tutaj po prostu wpisałem. Możesz tutaj zmienić na przykład na nazwę na dziewięćdziesiąt, tutaj też sobie zmienić, żebyś po prostu wiedział, czego ta konwersja dotyczy, ok? Okno konwersji po kliknięciu możesz zostawić tak jak jest i to, co tutaj polecam, żeby zmienić, czyli nasz model atrybucji. Najczęściej to wszędzie w kampaniach zostawia się oparty na danych, ale tutaj robimy jeden wyjątek. Ostatnie kliknięcie, czyli last click. My po prostu chcemy zobaczyć, ile osób bezpośrednio od razu zadzwoniło z tej reklamy, żeby to było liczone jako konwersja, żeby te konwersje nie były rozkładane na przykład na inne kampanie. Klikamy utwórz i kontynuuj, gotowe i super. Mamy w tym momencie ustawioną już taką konwersję. Jak zeskrolujesz jeszcze na dół, to widzisz połączenia telefoniczne i mamy połączenia telefoniczne dziewięćdziesiąt sekund, to jest ta, którą przed chwilą ustawiliśmy. I praktycznie jesteśmy już na półmetku, więc teraz wracamy do głównego panelu Google Ads. Klikamy nowa kampania.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
Tutaj możesz wybrać sprzedaż albo potencjalni klienci. Kliknijmy na sprzedaż. I teraz tak. Skasuj wszystkie konwersje, które nie dotyczą naszej rozmowy, naszego połączenia, więc ja tutaj to robię. Kasuję wszystkie inne, które są tutaj na koncie i jak widzisz, zostawiamy tylko połączenia telefoniczne, to jest to nasze, które ustawialiśmy. Klikamy dalej. Ustawiamy sieć wyszukiwania i tutaj musimy zaznaczyć połączenia telefoniczne. I teraz tak, wybieramy oczywiście Polska, numer telefonu, skopiuj numer telefonu do swojej witryny. Dla przykładu, jeśli to jest nasza witryna, to widzisz, że ja tutaj w lewym dolnym rogu mam nasz numer telefonu. Czy tak samo jak na innej podstronie jest tutaj przykładowo wklejony. Więc ja kopiuję ten numer Polska i jego wklejam. Nazwa kampanii to może być na przykład połączenia tel reklamy. Połączenie telefoniczne z reklamy. Ok, klikamy dalej. Na czym chcesz się skupić? I tutaj zostawiamy konwersję. Jeśli w poprzednim kroku, jak ustaliliśmy, przypominam tutaj konwersję i wybierałeś wartość dla tej konwersji, na przykład złotówka czy pięćdziesiąt złotych, że ten telefon jest dla Ciebie wart, wtedy możesz zmienić na wartość konwersji, ale zawsze praktycznie jest tak, że zostawiamy ilość konwersji, czyli konwersję. Klikamy dalej.
Tutaj możesz odznaczyć sieć wyszukiwania partnerów, czyli tak jak kiedyś pokazywałem, sieć wyszukiwania partnerów to jest każda przeglądarka, która korzysta z Google. Tak jak widzisz na przykład tutaj Onet, to jeśli wpiszemy tutaj na przykład hasło hydraulik czy hydraulika, to widzisz, wtedy twoje reklamy będą się tutaj na Onecie pojawiać, bo oni korzystają po prostu z Google'a. Więc jeśli tego nie chcesz, to oznaczasz tą opcję. I tutaj oczywiście wpisujemy lokalizację. Dla większości biznesów tego typu to jest tak, że taka firma działa lokalnie, więc nawet zaznaczenie Polska będzie zbyt szerokie, ale oczywiście tutaj to zależy od Ciebie. Możesz na przykład, jeśli działasz na terenie Warszawy, to wpisujesz tutaj Warszawa i wybierasz. Możesz też wpisywać dzielnicę, jeśli działasz na konkretnej, na przykład wybieramy Mokotów. A jeśli chcesz bardziej stargetować, to możesz tutaj kliknąć na wyszukiwanie zaawansowane i po lokalizacji albo w, na przykład w danym promieniu dwudziestu kilometrów, czy, czy no nie wiem, pięćdziesięciu kilometrów. Tutaj wpisujesz tak samo miejscowość. Także wszystko zależy od Ciebie, jeśli chodzi o tę opcję lokalizacji. Na razie zostawiam wybrany Mokotów. I tak samo języki. Jeśli nie mówisz w innym języku i nie chcesz też, żeby dzwonili do Ciebie jacyś klienci, na przykład, którzy mówią po angielsku, hiszpańsku czy w języku ukraińskim, to tutaj zostawiamy tylko polski, ok? I jeśli na przykład masz taki biznes lokalny, to klikasz tutaj na więcej ustawień, bo domyślam się, że na przykład w weekendy możesz mieć wolne, możesz oczywiście pracować, jeśli na przykład jesteś takim hydraulikiem, który, że tak powiem, na telefon, czy jakimś autolawetą i tak dalej, więc tutaj zostawiasz wtedy harmonogram według godzin, w których po prostu pracujesz, masz biuro, czy odbierasz telefony. Jak widzisz, możesz wybierać odpowiednio dni, godziny, więc klikamy dalej. Tutaj nie musisz wpisywać adresu U R L. Jeśli chodzi o nasze słowa, to odnośnie słów kluczowych zachęcam, żeby przejrzeć inny mój odcinek na ten temat dedykowany, ale na przykład jeśli masz autolawetę, to wpisujesz autolaweta czy holowanie. Jeśli jesteś hydraulikiem, to możesz wpisać na przykład cieknący kran, hydraulik i tak dalej. Jeśli chodzi o to te słowa kluczowe, to oczywiście musisz zrobić swój research, także jeszcze raz zachęcam, żeby przejrzeć cały odcinek, który nagrałem odnośnie researchu słów kluczowych. I teraz tutaj tworzysz reklamy, które generują połączenia. Klasycznie w reklamach zwykłych tekstowych search tutaj wpisujesz zawsze końcowy adres U R L. I wtedy osoby, jak zobaczą Twoją reklamę w Google, to mogą na nią kliknąć i wejdą na Twoją stronę. Ale my tego nie chcemy tutaj przecież, prawda? Więc to po prostu pomijamy, ale musisz wkleić adres strony internetowej u siebie, na której masz numer telefonu. Ja tutaj na przykład wklejam tą stronę, żeby po prostu Google sczytał, czy istnieje taki numer telefonu i to wklejasz tutaj U R L do weryfikacji. Tutaj możesz zostawić wolne. I tutaj masz od razu podgląd tej reklamy, bo widzisz, jeśli byś tutaj wkleił adres strony internetowej, to pojawiło się nam wejść na stronę i wtedy osoby mogą nie kliknąć w numer telefonu, a klikną w Twoją stronę, czyli zrobią to, czego Ty nie chcesz. Więc skasujemy tutaj i widzisz, że w tym momencie nam zniknęła ta opcja. Czyli osoby mogą, aby się z Tobą skontaktować, tylko do Ciebie zadzwonić. Tutaj wypełniasz oczywiście nagłówki, czyli na przykład hydraulik dwa cztery siedem, czy tutaj dajesz szybka naprawa. Oczywiście testujesz różne nagłówki, ja tutaj wklejam tak przykładowo, aby po prostu tą reklamę móc uruchomić za chwilę. Ok, wkleiłem przykładowe, tutaj masz podgląd tej reklamy. Jeśli chodzi o działania powodujące konwersję, to możesz to zostawić, możesz włączyć tylko to nasze jedno działanie, które przed chwilą ustawialiśmy, tą jedną konwersję, czyli połączenia telefoniczne dziewięćdziesiąt sekund. Klikamy gotowe i w tym momencie mamy reklamę, która już jest praktycznie gotowa. Musimy jeszcze ustalić budżet. Budżet możesz sugerowany wybrać taki jak Google Ads. Tutaj tobie daje. Możesz ustawić niestandardowy, czy to jest dziesięć złotych, czy to jest sto złotych, to już zależy od Ciebie dziennie. I na sam koniec po prostu przeglądamy tą reklamę, czy wszystko jest dobrze zrobione. Więc widzimy, że mamy typ kampanii na szukaj, cel połączenia telefoniczne, maksymalizuj liczbę konwersji, czyli żeby jak najwięcej osób do nas dzwoniło, lokalizacja, języki, słowa kluczowe, jakie ustawialiśmy, budżet dzienny. <laughs> Klikamy opublikuj kampanię i to tyle. I w tym momencie masz ustawioną już kampanię tylko na połączenia telefoniczne, bez wchodzenia na Twoją stronę.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.